Chwilą udało nam się złożyć w sekretariacie prezydenta Kobylińskiego pisma, które skierowaliśmy do niego w imieniu Stowarzyszenia Nasz Słupsk. Nie udało się spotkać z nim osobiście, widać, że jest bardzo zajęty, ale to też dobrze, bo świadczy o tym, że pracuje dla dobra naszego miasta. Termin spotkania wyznaczył za 3 miesiące. Obawiamy się, że może być to jednak zbyt długi termin, jeżeli chodzi o sprawy, które chcielibyśmy z nim załatwić. Pierwszą i podstawową sprawą i pismem, z którym się zwróciliśmy do pana Kobylińskiego w dniu dzisiejszym, była prośba nasza, aby wziął udział w debacie publicznej, w debacie przedreferendalnej, w której mógłby mieszkańcom naszego miasta, w tym ponad 8 tysiącom ludzi, którzy z imienia i nazwiska podpisali się za jego odwołaniem, przedstawić swój punkt widzenia na sprawy polityki zarządzania miastem Słupska. Być może przekona wielu, a być może po prostu do swojego twardego lektoratu poda wyraźny sygnał, iż nadal chce tym miastem zarządzać. Dlatego, że zauważamy w ostatnim czasie, iż prezydent Kobyliński unika spotkań z mieszkańcami, unika odpowiedzi na ważne, nurtujące mieszkańców pytania. Dlatego też jeszcze raz zapraszamy pana Kobylińskiego do wzięcia udziału w debacie, aby podobnie jak inicjatorzy referendum o jego odwołanie, którzy spotykają się z mieszkańcami i przedstawiają swoje argumenty, mógł przedstawić swój punkt widzenia i mógł doprowadzić do tego, aby 18 listopada mieszkańcy naszego miasta świadomie i z pełną wiedzą postawili odpowiedni znaczek pod kartą do głosowania. Mamy jeszcze jedną propozycję dla pana prezydenta, ponieważ jak wszyscy wiemy, w ostatnich latach słupskie schronisko dla zwierząt cieszyło się dosyć złą opinią, a dwaj mianowani przez prezydenta Kobylińskiego kierownicy zakończyli swoją działalność ze sprawami prokuratorskimi. Od pewnego czasu schroniskiem zajmuje się Organizacja Pożytku Publicznego, ale na pewno mile byłoby wspomóc te biedne zwierzęta, które wcześniej wycierpiały dużo i... O, mamy pana rzecznika, może też przyłączy się do nas. Witam serdecznie. I chcielibyśmy w imieniu stowarzyszenia zrobić zbiórkę publiczną i zakupić na rzecz schroniska słupskiego dla zwierząt pół tony karmy, ponieważ zima w tym roku idzie dosyć szybko, może być mroźna i na pewno taka karma, pokarm dla zwierząt bardzo się przyda. Mamy tylko jeden warunek, taki prosty i chyba naturalny. Aby pan prezydent Kobyliński Wziął udział w jutrzejszej sesji Rady Miejskiej. Uczestniczył w niej po raz pierwszy od bardzo dawna,
Przepraszam, pan robi zdjęcia, no to dla pana.
od początku do końca. Od początku do końca, żeby uczestniczył w obradach tej sesji, bo wszyscy wiemy, że ostatnio unikał uczestniczenia, zawsze jest zajęty, to w Brukseli, to w Katowicach. Na słupskie sprawy ma mało czasu, dlatego jeszcze raz zapraszamy pana prezydenta na jutrzejszą sesję, sesję bardzo ważną, sesję, która będzie między innymi poruszała sprawy budżetowe, problemy wynikłe z niemożności zrealizowania inwestycji tegorocznej akwaparku. I myślę, że jest to winien pan prezydent mieszkańcom naszego miasta, którym obiecał w kampanii wyborczej, że za to miasto weźmie odpowiedzialność. My w nagrodę, że spełni swój moralny obowiązek i w tej sesji będzie od początku uczestniczył, zrobimy zbiórkę publiczną i w jego imieniu przekażemy schronisku dla zwierząt pół tony żywności. Myślę, że będzie to takie dosyć miłe zadośćuczynienie za te lata bałaganu, które w schronisku były pod kierownictwem wyznaczonych, przypomnijmy, przez niego właśnie ludzi. To tyle w tych dwóch pismach. Mamy jeszcze jedną niespodziankę dla pana prezydenta, jeszcze jedną pomoc, którą ze strony
Oczywiście, jako wszyscy wiemy, że 2 października na zebraniu z mieszkańcami prezydent i 2 października na zebraniu z mieszkańcami prezydent przypomniał sobie o tym, że zalega 200, a w zasadzie 1200 zł <clears throat> deklarowanych kwot na rzecz klubu piłkarskiego Gryf Słupsk. Z naszych najnowszych informacji wiemy, że prezydent do dnia dzisiejszego tych kwot nie uregulował, a więc jako stowarzyszenie Nasz Słupsk chcemy pomóc prezydentowi w regulowaniu swoich należności, więc jeśli nie uda się do 3 listopada panu prezydentowi uregulować tych kwot na klub 100, który, przypomnijmy sobie, miał pierwszy numer, piękne zdjęcia z szalikiem i z numerem 1.
Honorowych. 200.
Nasze stowarzyszenie oczywiście te 200 zł za prezydenta honorowo ureguluje.
Jeszcze chcieliśmy, korzystając z okazji, pogratulować prezydentowi, bo rzeczywiście w miniony weekend minęła taka okrągła rocznica dziesięciolecia jego sprawowania urzędu. Wiemy, że cieszył się dużym zdrowiem na tej imprezie, którą zorganizowali jego przyjaciele w Lasku Północnym i mamy nadzieję, że to zdrowie nie opuści go w najbliższych dniach, kiedy trzeba będzie podejmować tak ważne dla miasta decyzje, zarówno te na sesji Rady Miejskiej, jak i te dotyczące referendum. Dziękuję serdecznie.